Oznacz punkt zrzutu dla swojej drużyny. Poprowadzisz ją.
Nie wiem, gdzie skakać. Możemy niby to spróbować.
Zbliża się do was chmura gazu. Biegiem do bezpiecznej strefy.
I nie ma za nami żadnego samolotu. Co ty kłamiesz?
Ale wcześniej, jakby ten pokazów.
Skacz. A nie wiem, nie wiem. A nie było prędzej?
Nie wiem.
Wyeliminować wszystkie cele w sektorze. Uwaga, wrogi żołnierz.
Jakiś tempo na chacie wylądował u mnie.
Trzech tu mam.
Yy... Daleko? Od ciebie? Nie, nie są na tobie.
Powaliłem jednego.
Ja broni żadnej jeszcze nie mam, cały czas pistolet. To shotgun naprawdę? Mów jak podjeżdżasz, mów mi takie rzeczy. Idę do ciebie. Mam shota tylko, więc za dużo nie zrobię. Na dole tu!
Tu był, nie ma mama.
Biega mi tutaj typ. Idę do ciebie. Gdzie jesteś? A tu. Typ na górze biega. Chyba. I gdzieś biega typ, ale... Nie wiem gdzie, bo dźwięki nie działają w tej grze. Że mam wrażenie, że lagi są.
Bo
Bo gdzieś tu typ był właśnie, trzeba uważać, bo może siedzieć cały czas. O! Schowaj się.
E, od, w jedynce było tak, że od strony, od której lecą, leci moździerz, jakby e, jest hop, więc
Wróg się desantuje. Patrzcie w górę.
ląduje typek gdzieś. Powalony. Pewnie będzie szedł po kolegę, którego powaliłem. Kurde, nie wiem. O, jest. A, biega przy mnie tu.
Z przyjemnością zapoluję.
Powalony. Czemu oboje?
Twierdze namierzone. Cele oznaczone na mapie taktycznej. Tracicie teren.
Uzbrajam minę!
Nice. E, nie mamy hajsu, kurde, szkoda.
Waszej drużynie udało się dotrzeć do bezpiecznej strefy.
Tu jest fort, ta forteca cała, możemy zobaczyć, ty. Strzelają się tutaj. Tak, gadają. Bijamy?
No dobra.
O, wszedł ktoś w minę.
Czas rozbroić bombę. Idźcie do twierdzy i zajmijcie się ładunkiem.
Leży jeden.
Zabiję?
Dru tak, tak, tak. Tu jeszcze jeden chyba idzie. Jed jednego zabiłem. Drugi tu jest.
Jednego zabiję.
Śpi, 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 śpi. Twój moździerz?
Nie.
To uważaj ty.
Dobra, zabiję.
A to bo...
Jeszcze?
Boty, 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 wiesz?
Ty, co to jest? Ty, hakuję skrzynkę chyba. O.
O, weź C T.
O, luju. Machę bierz. No, ciekawe, ciekawe. Nie powiem. E, snajperka to jest, nie wiem, chcesz snajpę?
Mam tu karabin wyborowy.
Mm, nie. No.
Typy?
To to?
Helka, typy, typy, typy. Gracza. Chyba. Nie, boty, o cholera, ale ich jest, uciekaj!
A nie N P C?
P S P w sektorze.
Nice. To jest fenek jak coś, tylko on dosyć wolno tam. To był flash?
Nie wiem.
Rzucę bezpa.
Proszę o przelot zwiadowczy!
Dobra, typy są y, tam gdzieś. I boty jeszcze tu są. To jest typ. Idziemy za po niego? Tu chodź.
Tak.
W tym budynku.
Strzały do mnie.
Podkładam minę!
W budynku mnie.
B S P ma mało paliwa. Wraca do bazy.
Nie widzę go. Nie ma go tu nigdzie. Masz go gdzieś?
Nie.
Gdzieś tu jest niby. Nade mną, czyli na piętrze jednak? To... Może na dachu jest, ty. Może być na dachu chyba, wiesz?
Zbliża się chmura gazu. Wyznaczamy nową bezpieczną strefę.
Kurde, nie wiem jak wejść tak, żeby nie wchodzić. Gdzie go masz?
To był N P C chyba.
Może być na dachu, uważaj. Jestem na dachu, też go nie ma. The fuck? Nie no, na pewno. No dalej jest oznaczony tutaj, no. Gdzie on jest?
Ruszam tutaj.
Jest tu jeden, no. Gdzieś. No, come on, obity. No dostał ode mnie dużo i tak umarłem. Ja chyba kewa sobie nie założyłem. Kuźwa.
Jesteś w gułagu. Walcz, żeby wrócić do akcji.
Kurwa. Nie przeładowałem broni. <laughs>
A mi chyba ammo. W sensie kewów sobie nie założyłem. Jak masz kewy, załóż, bo widzę, że nie masz też. No, postaram się wygrać, tam wrócić. Jezus, ale głupi błąd. No koleś, pomóż mi, kretynie, tu jest dwóch.
Twój oddział cię stąd zabiera. Szykuj się.
No wygrał to, boż. Eee, zabiłeś tego gościa, czy nie? Bo widzę, że strzelasz się. Idę do ciebie.
Dwóch tu jest, uważaj. Gdzie.
Na dole czy gdzie? O! Dostaję jeszcze inny team. Od pleców. Boże, no nie mogę. Trzeci team jeszcze autem jedzie. Nie przejeżdżaj mnie! Skąd tu tylu ich jest? Jestem w twoim domu. Uważaj, tu trzy teamy biegają, ty. Nie wychodź tak.
Nie widziałem nawet typa, gdzie jest.
Weź się schowaj. No nie podniosę cię tak. Kurwa, głupi daszek. No ja pierdzielę, nie mogę.
Sojusznik trafił do gułagu. Jeśli przetrwa, wróci do walki.
Jeszcze obok mam gościa.
Z jakimś jarowitem się bije. Z gromu jest koleś, o.
Zaraz cię spróbuję podnieść.
Zostajesz tylko ty.
Ale dostałem banie.
Dokończ robotę.
Nie przegraliśmy.
Sojusznik przegrał.
No nie mogę cię podnieść, no!
Właśnie wraca do bazy.
Goni mnie. Fuck! Uważaj, tu z każdej strony są. Jest tu pode mną w budynku. Typ dalej tu siedzi w budynku. Kurde. Jest, jest, w lewo. Lewy. Tam, no, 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 tam. Kewa nie ma. Nice, podnieś szybko.
Spokojnie, na ciebie jeszcze nie czas.
Nie mam kewów, muszę z niego zabrać. On ma e, self-rewa tutaj. No dobra, wezmę go.
Zbliża się gaz. Oznaczamy nową bezpieczną strefę.
Ja swojego selfa nie wziąłem? A nie, ja go zużyłem, tak. Kewi, kewiki załóż. Torbę to masz. Podnieś sobie.
Torba na pancerz, tutaj!
Potrzebujesz ammo, to masz.
Rzucam amunicję, tutaj!
Um, mogę zaryzykować sklepem, słuchaj, żeby bezpa... My mamy tutaj skan w miarę. Ja tak kupiłem bezpa. Chcesz selfa? Czekaj, chodź. Masz tu. Rzuciłem ci selfa, weź sobie. Fuck, ty, nie ma tutaj selfa. <gasps> Chciałem sobie kupić.
Nadciąga zrzut uzbrojenia.
Dobra, fuck it. Oni dalej, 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 dalej tam są. Możemy spróbować. Chodź tu od lewej pójdziemy. Oni chyba nas też widzą ogólnie. Też nie wiem. Na dole?
Tak.
Zbliża się gaz. Chmura gazu się rozdziela. Uważajcie na siebie.
Z tyłu są, za murkiem. Chyba. What the fuck? Co z tymi dźwiękami? Byli tu przed chwilą. Na górze są, na dachu, ty.
Ruszajcie do bezpiecznej strefy.
Ty, nie ma, gdzie oni są? Powalony. Gdzieś od... Y... To bot był? Albo gracz? To byli gracze, ty. Dobra, oni...
Teraz same boty chyba.
Oni kutasili gdzieś, ty. What the fuck. Miał hop selfa może, nie wiesz?
Nie ma.
Tam jeszcze są po drugiej stronie jakby...
Ło!
Gracze.
Mam złotą memkę.
Po drugiej stronie, no tam gdzie my się strzelaliśmy prędzej są typy. Jeszcze. Ich zeskanowało. Widzisz? Tam na wodzie.
E, mam złotą memkę.
Idziemy chyba tam po nich, co? Bo tutaj co?
E, oznacz.
Eee, tam gdzieś.
Ja tu coś widziałem, jakiś skan.
O, jest, jest, jest rzeczywiście, no, bliżej tutaj. O, boty, dużo botów!
Prują do mnie!
Cała dwójka tutaj.
Mocno dostałem.
Nie widzę ich. Gdzie?
W białym budynku.
No dobra, dobra, czekaj chwilę. Zaraz piknę. Po kewie jest. Z pleców dostajesz od bota.
Mnie!
Powalony.
Gazu do nowej bezpiecznej strefy.
Bez kewa. Biało dostaje, bardzo mało ma. Tu się położył. O, prawie dostaje gdzieś. Łódka, łódka, łódka. Na łódce jest, uważaj.
Powalony jeden. Złótki, złótki, złótki. Jeden jest powalony. Masz mi... Leży, leży jak coś. I tram się. Połóż się, połóż się, połóż się najlepiej.
Moment, Moment. Wo, wo, wo?
Puszczam bezpa.
Na moją pozycję!
Kurde, kewów nie mam. Po kewie, po kewie. Strefa ich będzie biła. Muszą się ruszyć.
Kurde, powalili.
Powalony jeden. Z dołu tam?
Nic ci nie będzie, to tylko draśnięcie.
O, szybko. Do strefy uciekaj od razu.
Jestem! Nie czekajmy na ruch wroga!
Stre... Kewów nie mam, ty. Żadnych.
Zbliża się chmura gazu.
Dobra, yy, chodź do sklepu. Kupię w sklepie.
Uwaga, chmury gazu się łączą. Spodziewać się wroga.
Gdzie go masz? Nice, dobra.
Ale, ale on był chyba...
Kewi, kewiki z niego można wziąć.
Nie, on był powalony.
Yy...
Czy mi się wydawało?
Nie, znaczy możliwe, że przez strefę, wiesz? Tak, ma tylko płyty. Dobra, szybko do sklepu, chodź, chodź, kewy kupię. Do fakt, żeby nas nikt nie zdjął trochę.
Tu ma płytę. Aha, płyty.
Be, bez, bez, bez puszczam.
Ty tu są ob...
Kupiłem, yy, kupiłem płyty, gdzieś powinieneś mieć.
Ej, obróć.
Co, co, co? Weź płyty.
Z- Są... Mam.
Ale tu rzuciłem ci jeszcze. Co tam masz? A typy.
No, zeskanowałem.
Uważaj, uważaj. Samochód gdzieś, nie? O, w samochodzie chyba siedzi.
Zbliża się do was chmura gazu. Chmury gazu się łączą. Spodziewajcie się wroga.
Dostał mocno, ale kewa dalej ma. Masz go?
Tak.
Ładnie.
Bezpieczna strefa jest daleko. Zalecam się pośpieszyć.
Dawaj, lecimy.
Jeszcze ktoś.
Tak. Rzucam bezpa. Tu plecy, plecy, plecy.
Tak jest, B S P nad obszarem działań. Wiatr aktywny.
Oh, nein, nein, ich bin nicht. Ich bin so dumm, Alter. Ich wollte sie wechseln, damit die uns weiter, äh, da wegliegt, Alter.
Powalony jeden. Bez kewa drugi. Za budynkiem tu.
Wrogowie w sektorze!
B S P ma mało paliwa. Wraca do bazy. Nad nami B S P wroga.
W budynku jest.
Leci Semtex!
Skitrał.
Gaz go.
A, cofnijmy trochę, cofnijmy. Będzie musiał wybiec. Wyskoczył. Tu. Tu, tu, tu. Tu. Nice.
Załatwiłam dla ciebie wroga!
Był down, czy jeszcze musi ktoś być?
E, mógł mieć e, selfa.
Kurde, cały czas zapominam.
Uważaj tutaj, bo na openie jesteś troszkę. Tak przy strefie dawaj sobie polecimy na bezpiecznie. Już pod placement, jedenaście osób. Teamów znaczy. No już po prostu sobie będziemy powoli podchodzić.
Na dachu typek.
Trzy, trzy, trzy. Celowany? Dawaj. trzy, dwa, jeden, teraz. Wszedł do środka.
Na dole?
Zbliża się chmura gazu. Bezpieczna strefa przeniesiona.
Dostał trochę. Wyskoczył. Leżę, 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 fuck, leżę. Podnoszę się, podnoszę się.
Odzyskaj równowagę!
Żołnierzu!
Kurde, dostałem banie.
Rzucam przylepę!
Podnoś, podnoś. Ładnie, w środku był. Kewy zakładaj.
Zbliża się chmura gazu.
Chodź, cofamy, on musi wyjść. Wyszedł.
Zostało tylko dziesięć.
Ładnie.
Zalecam dotarcie do bezpiecznej strefy. Sporo drogi przed wami.
Ładuj sobie.
Masz jakieś ammo?
Do czego?
Do M-ki, coś takiego.
Eee, będę miał chyba. Chodź sobie budynek jakiś zajmijmy na razie. Czekaj. Eee, fuck, nie mogę ci rzucić. O Jezu.
Dobra, coś znajdzie.
A trzeba przelutować. O, od lewej gdzieś.
Zbliża się chmura gazu. Wyznaczamy nową bezpieczną strefę.
Walam się.
Tu obok tu.
Pora go dobić.
Nie mam płyt.
Powaliłem jednego. Dojazd, dojazd, chodź, chodź, chodź. Będę się podnosić chyba. Śpi.
Trafili mnie!
Nalot precyzyjny. Schowaj się. Tutaj do kibla, do kibla, do kibla. O, fuck, podbiegają? Nie. Kewy załóż.
Nie mam płyt.
Śpi. Ej, został jeden. Je- Nie, dwóch zostało.
Czek.
Płyty sobie z nich podnieś.
Kurwa, wszedł mi po...
Uuu, jest! Pierwszy win! Fuck!
Damn, bro.
Yeah! <laughs> G G. Uuu, dobrze.
Ale expa będzie.
Kurde, stary. Ile fragów zrobiłeś?
A nie wiem, osiem albo dziewięć.
I ja chyba dwanaście miałem chyba. dwadzieścia fragów żeśmy zarąbali przynajmniej około. Zaraz zobaczymy, może będzie gdzieś ten. <laughs> Łaj mi taki już kurde tutaj. Ja pierdolę. Jest tabela wyników.
Zmęczony.
E, piętnaście, piętnaście fragów mam.
Jak to sprawdzić? A jest scoreboard.
piętnaście ty dziesięć, dwadzieścia pięć fragów żeśmy zrobili. Ja pierdzielę. dwadzieścia pięć fragów.